Mecenasie, nie bębenie, nie żarłaku, z Piaseczna. Tam tylko są kurwy, tam są tylko do jebania. Tak jak tu siedzi twój człowiek, który tylko myśli o piździoszkach,
Zamknij tą dupę, kurwa!
który razem z tobą chce jebać baby. Tylko
Twój kanał powinien być skasowany dawno już. Za takie kurwa, co ty wyrabiasz.
dziękuję tobie do majora, że napisałeś, że u mnie bęben i że ja żrę. A czy ty się zajmiałeś, zajmiesz się, że on narkotyki wącha?
A, sranie wącha.
Że on wącha rozpuszczalniki, trawkę i tak dalej?
A. A, trawkę. Wszystko, kurwa. Ja nic nie...
Zajmij się, mecenacku, tym, bo jak nie, to będziesz spierdolony ze stanowiska. I to prędko. Ja wiem, kto jest <coughs> kto prezesem,
O. Dostałem właśnie, będzie po, podział na...
kto prezesem jest całych mecenasów w Warszawie. Ja skieruję ten, zrobię ksero i skieruję do prezesa.
Sobie rób tam się.
Teraz. Skieruję. I będzie kurwa po tobie, mecenasku, nie bębenie. Zasrany ty. Tylko o cipkach myślisz? A jak sprawy prowadzisz? Łapówki bierzesz? Ile łapówek wziąłeś, mecenasku zasrany?
Co ty wiesz, kurwa, chuj.
Dziękuję. Chcę dołączyć taki liścik, żeby wy ocenili mecenasa z Warszawy, <clears throat> wariata, durnego, psychicznie chorego. Oto liścik. Jeden,
Ty psiankiem się, kurwa, chcesz otruć. To mądry jesteś.
drugi i trzecia połówka. I, i jeszcze jeden chcę dopowiedzieć. Szanowni Państwo, naprawdę, wezmę się za mecenasów ostro. Takie do mnie liściki i do majora pisać nie będą. Żeby mnie bęben, bęben pękł, niech jemu pęknie morda. Niech jemu chuj pęknie. Od pierdolenia bab, kurwów, yy, <coughs> które <coughs> sprowadzą <coughs> sprowadza sobie yy, nie wiadomo skąd prostytutki, niech pękną jemu.
Ty nigdy kobiety nie miałeś w
O!